Siema wszystkim, tutaj Connors, a to jest kolejny odcinek Let's Play Minecraft. W tym odcinku sobie zrobimy chyba farmę, naszą pierwszą zboża, która będzie się mieściła tutaj. No, no to do dzieła. Chyba mam trochę di- o, zrobiłem tam, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, chyba mówiłem. I mi się to nie podoba i to pewnie zburzę. Chłe, chłe. Nie. Zaraz. Demet. Dobra, i tutaj się... No właśnie. Chyba mi się zdaje, że powinno być dobrze, ale nie jestem pewny. Jak zwykle. Demet. No zaraz przecież i tak nie będę słyszał i nic różnicy nie będzie robiło, no to po co ja się tak martwię? Stoimy na równym podłożu. Tutaj sobie wyrównam za to. Na pewno. I czemu ja mówię znowu tak cicho i nic nie będzie słychać? Głośno. Trzeba mówić. I nie ma lipy. No, dobra. No to to sobie wyrównam. Tam już trochę sobie tego zboża zebrałem. Zebrałem, zebrałem. Trzcina cukrowa musimy mieć bezpo, bezpośredni kontakt z wodą, więc to się wytnie gdzieś indziej. Kurde, cztery litery jego mać. Kurde, po raz drugi w jego cztery litery mać. Kurde, po raz trzeci w cztery jego. Boż. Pewnie już wiecie, co tak źle zrobiłem. Mm. To. Siekiera młotyka. O, po angielsku. Tak, ta, it's time to farm. Albo it's... No, nie, nie, nie. Tu. Czy tu? Tutaj. Albo raczej nie, bo byłem tą wodą. Zero logiki w moim gadaniu. Yeah. Okej, dobra, tak to będzie.
Ogrodzenie. Mm, ogrodzenie się robiło z tego. Fuck. A nie, to nie, źle. I chyba tak. O, drabinki właśnie są teraz. Razy trzy, a nie razy dwa, jak to miało w poprzednich wersjach miejsce. Dobra, tam dziesięć mi będzie starczyło? Nie. Na pewno nie. A to dopiero faza wstępna. Ja sobie muszę drzewko się... O nie. Tutaj było dobrze. O. O, jak miło. Uuu, to. Źle. Jak zwykle. Tu. I tu. Jen, to ja trochę tego potrzebuję. Tutaj się zrobi wejście. Tutaj będzie główna ścieżka szła. Wiem, czemu ten domek jest taki brzydki. Zbyt jednolity. Ale dobra, spoko, coś się wykmici. Wykmini. Okej, więcej nie zrobię. Fuck, znowu błąd. Zero logiki w moim dzisiejszym graniu. Tutaj sobie z czegoś innego później podłoże zrobię, tylko nie wiem jeszcze póki co z czego. Starczy, starczy, starczy. Starczy, dobra. No podwójne wejścia brzydko wyglądają. No dobra, tam. Co ja się przejmuję estetyką, ważne, żeby funkcjonowało. Mam rację? Mam chyba. No, teraz muszę się popisać pamięcią. Jej ja. A raz, dwa to może. No. Padnę normalnie. Dobrze też było. No i co ja znowu zepsułem.
No. Jak się nazywa? No, trzeźwem. Właśnie, nad dżunglą jest chyba taka lekka mgła. Nie wiem, tak się... To jest fajne. <laughs> Teraz można te dziury załatać. I motyka. Wow. Mój plan wypalił i źle zrobiłem już. Może jednak nie wypalił. Ale, ale słabo ora. O. No, wystarczyło. <gasps> Już wiem. To nie dlatego, że ja jestem. Tylko... Shit. Przynajmniej zdaje mi się, że wiem, czemu tak się zrobiło akurat. No, w dużej ilości miejsc jest zwykła ta... No, to ja nie wiem czemu. No dobra tam. No, pff, zapomniałem. Lol, jak się teraz stąd wydostać? Aha, można chodzić po tym. It's failing time. No to taka podwójna sobie ścieżka będzie wiodła. No, zrób się ścieżka. Tylko czemu to mi się takie brzydkie to zrobiło? Jak powinno moje motyki? O, już. Kurde, no. Jakbym tak od razu zasiał, gdzie jest to? Tu. Niby takie proste, a ile stwarza problemów. Pip! Ja nic nie powiedziałem. Wiem, że i tak to nie brzmiało jak takie normalne to. Pip! O, share mode activated. Boop!
Pewnie dużo ludzi wie, o co z tym chodzi, z tym Share mode activated. No. Nie ma litości dla zgniłej ziemi. Nie ma litości. Nie ma litości. <laughs> O, już, no. Dobra, tutaj mi rośnie. It's very, very good. No to już się noc zbliża. A niedawno był dzień. No to sobie jeszcze wyrównamy tak. Aby nie było, co pogadam o czymś tam. Zostawiać sobie komentarze. W komentarzach pisać, co było ok, co było nie ok. Bo to się przyda w przyszłości. O, sobie dróżkę zrobię. No nie, za mało mam koło. Może troszkę większe się zapalić. Nie, zaraz. No to sobie... Myślałem, że tam się pali w las. Kiedy, kiedyś jak mi się nudziło i sobie wziąłem, poszłem. Poszedłem. Nie wiem, anyways. Um, wziąłem sobie zapalniczkę i do lasu. Tak, tam się fajnie hajcował, że po prostu, no, aż miło. O, wiem. Z racji tego, że dookoła mam tak dużo drzewna, hmm. sobie zrobię tutaj to z drewna. Wszystko. Podwójna ta yy, ścieżka. Będzie ok. Ale drewna mi chyba braknie. Nie chyba, tylko na pewno. No to zetnę sobie z dżungli jedno drzewko i będę miał kanaty i non stop. Tam jest też moja kopalnia po prawej. Jeszcze nieczynna. Dobra, ile mam drewna? No. Bo przypadkowo nie ten klawisz tutaj nacisnąłem. Pamiętam już wszystko. I remember everything. I talking today like a man from Russia. Jeszcze mam ten cień. <gasps> Już myślałem, że nie mam. Ale to, to ja drzewko lubię, więc sobie zostawię, bo ładnie wygląda. Się fajnie prezentuje. Białe drzewo. Nienawidzę, jak tak rośnie. Dobra.
sześć, sześć, dobra. Czemu ja tak często mówię dobra? Wow, nieparzyste. Sadzonkami można palić w piecu, więc się przydadzą. Wiem, ile razy to powtarzam, ale tam szczegół z tym. Drobnostka. No. Jeszcze to i to. I będzie koniec. No. dwadzieścia jeden chyba starczy. O, F P S-ki spadły. Mało, coraz mniej miejsca na dysku. Ja to wyczuwam. No i jest ładnie dróżka. A no więc trzymajcie się do następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i na razie trzymajcie się.